Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Mr. Whiteside i teraz się nie pomylę z przywitaniem, jest ze mną Norek.
Brawo, siemanko.
Znowu. I znowu przechodzimy challenge'a. Tym razem bierzemy szósteczkę, ósemeczkę i Spider Boya.
<laughs> No.
Może wygram tym razem. Na to masz?
No, dawaj.
3, 4.
Z tego co wiem, to będą cztery takie te łezki, nie?
Tak, plus... O, no tak jak myślałem.
Quad shot.
O,
Zarąbiście. To jest zarąbiste.
jest slowujące są te.
No.
Oj, myszki znowu nie zabrałem. Tym razem szybciej się skapnąłem niż wcześniej. Ale nos mam zadał. Jest! Mam ten, jak to się nazywa? Bibliotekę. I mam... O, to sobie wezmę. Book of Revelations. Jeszcze jak znajdę w sklepie Habit, to będę nieśmiertelny.
Czemu mam guza na głowie?
Nie, Habit coś jeszcze. No ja też mam guza.
Słabo.
Tak. Mamy jak rok, kropka.
<laughs> Mamy raka. <laughs> No Boże, rok.
Jeszcze znajdziemy Small Rocka, to po prostu...
<laughs> Będzie cała rodzina.
No.
Ej, nie mam klucza, żal. Tu tak ładnie skrzynka sobie stoi po środku.
A,
No i kolejna skrzynka, no. Może Small Rock będzie? Nie ma. Fuck.
Small Rock jest tylko w rokach, w sensie...
No właśnie zepsułem, ale nie było. Nie! Speed down. Boże, jaki ja wolny teraz jestem. O Chryste.
A, i wiesz, że tutaj też nie ma treasure roomów.
No to super. <laughs> A ja już poszedłem zamiast od razu na bossa, to teraz znalazłem jeszcze tego. Tego ciula.
Ale te... Jak znajdziemy jeszcze, ja mam Book of Revelation, więc jak znajdę jeszcze Hub Bicik i coś jeszcze, jakiś jeszcze item pamiętam. A, i ten do ładowania, bateryjkę kupię, to będę po prostu nieśmiertelny. Cieszysz się?
No. Nie.
O Boże, wszedłem do pokoju, gdzie jest pełno ognisk i tak mi zaczęło lagować.
No to tak właśnie jest. Też miałem ostatnio wcześniej tak. Dobra, to lecimy od razu do bossa. Bo nie ma co rwać włosa
Kokos. Kokosa. A jesteś w basementu?
z nosa. Nie, ja dopiero pierwszy boss.
A, słabie.
Sam jesteś. Zaraz zobaczymy, kto przegra <laughs> znowu. Fistula cię klepnie.
No nie no, nie udało mi się rozbić.
Jaja. W ogóle mi
Dobra.
pies pod łóżkiem mi śpi i się co chwilę ten, tak się dygam, co się dzieje, takie dziwne dźwięki wydaje. <laughs> Coś jej się śni chyba. Dobra, muszko, zdychaj. O!
Muszko, puszko, ja.
Tears up, GG.
Witchaven!
Justice. O, to jest spoko. O, to sobie zaraz wezmę.
Nie Justin Bieber, Witchaven.
Justice powiedziałem.
Justin.
<laughs> Justin.
O, super. No nie! Znak zapytania. Fuck. O, jak mnie przycięło na początku.
Co ja tu mam? Wheel of Fortune. Wolę tą kasę przeznaczyć na coś innego. Przykro mi.
No co? Dziwki pewnie.
Na Habit.
Jasne. Au.
Czy to jest Habit, tak?
Habit chyba.
Nie. Habit, dobrze, powiedziałem. No. Zawsze
Arcade room, ale dobra, nie wchodzę już.
Hobbit.
O, tu mogę wejść. O, <gasps> może Small Rock będzie.
Miszo. Mam.
Jest! <laughs> Mam małego rocka.
Ja idę do bossa w basement tu.
Okej.
A ty gdzie jesteś?
Też basement, ale nie mam jeszcze bossa. O, jest, dobra. Znalazłem.
Ach, już chciałem jeszcze sobie pozwiedzać.
The Empress. Co robi The Empress?
Nie, chyba ci daje, nie pamiętam, ale chyba ci daje, nie, The Empire daje ci.
Dobra, już GG, jaki mam damage, nie?
Tak?
Czerwony już mam taki mega. Teraz, żebym nie zginął.
A, Smarok, ty jeden. Cheater jesteś.
<laughs> Cheater. <laughs> Cheater.
O, Mil, o i mam ten, pokój diabła.
Dobra, zobaczmy, co robi The Empress. Aha, dobra. Jeszcze większy damage.
O fuck, Krampus, Krampus, ale za to będę miał ten, jak to się nazywa? Ten, węgiel będę miał.
O, a zabijesz go?
No pewnie on jest easy.
No, Krampus tak. Campus.
Plus tak jeszcze mam te.
Camper.
Mam te poczwórne te, z tym te białe, jak się ma te białe łzy, to one spowalniają, nie?
No tak, tak, tak. A...
O Jezu, nie!
Co, już zginąłeś?
Znaczy, nie, wystraszyłem się, bo on zrobił to swoje, ten laser z dup.
A, z dupy. <laughs> Jezus Maria.
Przepraszam, ale się boję, żeby się ukryć, żeby mnie nie trafił.
<laughs> Jak krzyczy.
<laughs> Ja pierdolę. Znowu będzie 1,23. Śmiech, tfu, się boi. The Chariot. A, użyłem niepotrzebnie.
To musi ciekawie wyglądać tam. Dobra, ja mam mózg znalazłem.
Jestem usmolony węglem i teraz takimi czarnymi.
Health up. Health up, up, up.
Hellfab, self-fab może od razu.
Stealth up. Jezus Maria, nienawidzę tych głupich robaków. Tak lecą na ciebie co chwilę.
Ptaki, robaki.
Można małych roków znajdować kilka razy?
Ma. Nie. Chyba.
Kurde. Stary, taka rodzina roków.
Ale to byś miał kurwa damage.
<laughs> No wiem. I dużo chrostek na twarzy. Stąd co on tam ma?
Czole.
Na czole.
On ma tam twoją starą.
<laughs>
Nic ciekawego. Niepotrzebny klucz użyłem.
O, mam klucz. Dobra, do arcade roomu sobie wejdę. O, jest ta śmieszna konsola.
Jaka konsola?
Znaczy, Boże. Jezu, mam Pinky Eye. To już dzieci.
No to nie jest fajne, to jest chujowe właśnie.
Stary, jak będę ten. Nie, nie chcę tego. Jak będę no, z tym quadshotem?
Idę. Tak.
Zarąbisty. Lepsze to niż jakaś kanapeczka.
Co to ma do kanapeczki?
Nie wiem. Muszka, dobra, teraz już mogę niszczyć sobie muchy. Bez obawy na zepsucie.
Muchy, dziaba, duchy. Czy tu mieszka dziaba ducha?
Ciapa, ciapa, ciucha.
Gucio. Nie znasz tego?
Czego?
Czy tu mieszka dziaba ducha?
Nie, nie znam.
Będą się ci to podesłać. Tu w herc. O.
Ty, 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 ty.
Dum, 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 dum.
Wszyscy Maję znają i kochają. Maja fruwa tu i tam.
Dupę pokazuj. <laughs>
<laughs> No głupie muchy, dobra, niszczę cię. Ziomuś.
Wiedziałeś, że jak jest Batman, to jest coś takiego jak Butman, by utyty.
<laughs>
Zgaduj, co to jest.
A, nie.
Domyślasz się?
Tak. No, nie chcę wiedzieć do końca. O. Gdzie jesteś?
Ja to przez przypadek zupełnie znalazłem, bo szukałem tego Batmana do narysowania pelerynki i tego znaczku.
<laughs>
Bo nie wiedziałem, jak to wygląda.
Aha.
I wpisałem Batman, a potem zastanawiam się zastanawiać, jest coś takiego jak w ogóle jak Butman? Bo z Batmanem skojarzyło.
<laughs>
I siedziałem wtedy z Mindspeakiem na Skype'ie i się go pytam, on mówi, na pewno jest! Wpisał w Google i mi wysłał. Boże święty.
Debile. Tak dużo wygrać. Speed down, to nie chcę. Telepils. Nie no, głupie. Ja walę.
Tyle usłyszałem.
Telefilm.
Tele wpierdol. <laughs> Na zamówienie.
<laughs>
Tele wpierdol.
Telefilm.
Dobra, gdzie ty jesteś?
Caves 2.
Ja to będę teraz do Caves 2 właśnie szedł.
A ja już pokonałem bossa, tylko sobie jeszcze na maszynce gram.
Ja jestem w Caves 1, a ty już w Caves 2 z bossa pokonałeś?
No.
Ty głupi chuju.
Bo mogę. Boże, mam już trzecia pigułka speed downu, ale nie chcę. Głupie.
Ale będziesz wolny.
Ale ja nie chcę. Nie używam. Lockdown. No nie.
A, teraz to w ogóle.
Tak to jest, jak się nie gra, kurde, tym.
Kane'em.
No.
<gasps> Wiesz co mam?
Co masz?
Angelic Rooma.
Andrzej.
<gasps> Dead, dead, ten, dead, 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 jak one się nazywają? Ten, co mi to daje? O, mogę latać.
Oż ty. Cały czas?
Tak. Bo zrobiłem tego, nie pinguin, tylko pigeon.
O nie chcę. Pingwina.
To jest po polsku, no ten, pigeon. No to jest gołąb, o! <laughs>
<laughs> Po polsku pigeon. <laughs>
Nie, właśnie po angielsku pigeon jest.
Jezu. Waginy. No dobra.
Jezu, strzelają we mnie.
Co?
No nie no! Dwa serduszka!
Łatwe te waginy. Jezu, nie.
A, dla ciebie, Norek, to wiesz. Nie no, bez jaj, że znowu zginę. Nie, to jest nie fair.
Co już? Zginąłeś?
Jeszcze nie.
<laughs>
Ale obawiam się, że zginę.
Ale chyba trzymasz się dłużej niż wcześniej.
Nie.
<laughs> Okej.
A, nie, nie wiem.
To super.
Czemu jestem taki słaby?
Pomożesz.
Pomożesz? Komu mam pomóc?
O, spoko.
Spoko, oko, Maroko w czoko.
Spoczko, foczko, woczko.
Nabruję lubię w czoko.
Lubisz w czoko?
Ty jesteś taka piękna. To honorata miodek.
What? Stary, ty dziwnych rzeczy słuchasz.
Zapraszam cię. To skałem.
Sam jesteś kałem. <laughs>
Nie masz talentu w sobie. Patrycja? Jak to nie ma nas? Jak to nie ma szans? Chciałem cię na raz. Ej, dziewczyny. Dobra, nie będę dalej śpiewać, bo to są bardzo brzydkie słowa.
I ciulowe. Pozdrawiam. From Piotrzewski.
Bo to jest rap. Czego ty oczekujesz?
Ej, niektóre są spoko.
Hollywood Undead. Weź w ogóle. Raz w życiu, jak oglądałem Gimpera live'a, ten z nocy, bo nie miałem co robić, bo ogólnie siedzę w domu, jestem chory.
No.
Nie miałem co robić. Oglądałem to, on tam zaczął słuchać Hollywood Undead, bo mu ktoś podesłał. To kurwa, na początku myślałem, że to jakiś pop, serio ci mówię.
<laughs> Wytyfy.
Myślałem, że to jest autentycznie, myślałem, że to jest jakaś popowa piosenka. To kurwa nie brzmi ani metal, ani jako rap.
Wow.
Jak pop.
No to jest tak trochę pomieszane, no nie wiem w sumie.
Tak, wiem, ale to brzmi jak pop, autentycznie. Ja na początku myślałem, że to jest po prostu pop, tak z dupy. Teraz zobaczę, ile łapek w dół będę miał przez to.
Może. <laughs> Hejtujesz, kurde, Hollywood Undead i będzie osoby i będziesz miał zaraz mniej widzów niż ja.
Niemożliwe.
Hej!
Coś to puste suby, <laughs> więc...
<laughs> No u mnie też trochę.
Ale tam masz dużo wyświetleń jak na swój ten.
No tylko na poradnikach.
Widzów.
Najwięcej w sumie. I lol.
Nie! Mucha! Nie! Nie wyrucha!
O Jezu! Co się dzieje tam?
W sensie przyleciała mnie. O.
Chyba dobrze.
Mucha się przeleciała mnie, w sensie, że zraniła mnie.
No, okej.
Moje serduszko biedne.
<laughs>
Ona chciała tylko seksu.
O Boże. Dobra, boss.
A ja chciałem miłości.
W Nekropolis już. Matka! Znaczy, kopyto mam matki.
<laughs> Zrobiłem dla ciebie pączki. Z czym? Z miłością.
<laughs> Typy.
No nie, nie mów, że tego nie widziałeś.
Nie widziałem, ja jestem...
No żarcie, bo ty najlepszych obrazków i filmików nigdy nie widziałeś. To jest dziwne, trzeba cię doedukować.
<laughs> Za dużo internetów. Głupia matka. Ej, bo umrę na matce. Nie!
A ty już masz matkę.
No.
O matko.
O matko! <laughs> Dobra, muszę trochę spokojniej.
No znowu mam... Ach, myszka mi się wzięła. Nie wiem jakim cudem się...
Wzięła ci się myszka sama, tak o? Jezu, kopyto matki! Prawie mnie przygniotło.
Kopyto?
No, a co to?
To jest noga, obcas.
No, zabiłem ją, ale przegrałem! What?
Przegrałeś?
Tak.
A, wygrałem, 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 wygrałem.
Fuck, ale stary, zabiłem ją i umarłem.
Waginy.
W tym samym momencie.
Ja cię dam zabić.
To ja pokażę staty może.
Wygrałem, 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 wygrałem.
Mam 12 zakończeń. Ile jest zakończeń?
To nie wiem, coś ci powiem.
Okej.
Znaczy nie wiem.
<laughs>
<laughs> Dobra. Też już zginąłem i proszę, tu macie moje ten.
Dobra. Także...
Zobaczę moje piękne, o Boże. Statystyki. Mam 12 zakończeń.
Styki. No, to ja też mam 12 zakończeń.
To chyba tyle jest maksymalnie.
On to 12 pokażę. Nie wiem czemu.
Albo nie, 14 jest, nie wiem.
Piękne.
Też 12 pokażę macie.
Isaac popatrzył się w lustro i się zasmucił.
I się zrobi murzynem.
Z czerwonymi oczami.
Tak.
Dobra, to byłoby na tyle, nie?
Tak. Czekaj, otóż już kończy mi piękny. O, i są napisy końcowe. Jak to pominąć?
No.
O, jest, dobra.
Przeszliśmy właśnie Isaaca.
To jest kolekcja, tak. <laughs> Właśnie tak ucięcie będzie, rozpoczęcie i teraz będzie. A może delete save nacisnę?
<laughs> O, to szacun. Jakbym nie chciał.
Nie no, dobra. Na razie, dzięki za oglądanie. Znowu krótki odcinek.
Trzymajcie się.
Na razie, do zobaczenia i cześć.
Siema.